Dobra, cześć wszystkim. Witam was w takim krótkim filmiku, głównie dla początkujących graczy, którzy chcą jakoś wejść w multi, a tak naprawdę nie wiedzą jeszcze, jakim deckiem zagrać, co jest dobre, a ten standardowy deck, który generalnie jest zbudowany na samym początku, no to nie jest za dobry tak naprawdę. Tutaj nie ma rzeczy, które tak naprawdę dają jakąkolwiek przewagę, tak? Można nim grać, natomiast no raczej nie będzie tam takich rzeczy, które pozwolą wam komfortowo się czuć tak naprawdę samemu na stronie, tak? Jak wy zobaczycie gdzieś na streamach, no to zwykle ja też idę gdzieś tam sam na flankę, sam na stronę i staram się grać, zwykle to jest 1 na 1, 1v2, czasem ktoś faktycznie przychodzi, natomiast sojuszników, natomiast zwykle no sam jestem na tej stronie. No i ten deck właśnie pozwoli wam komfortowo grać, tak? Jest to deck dla Amerykanów. Amerykanami najwięcej grałem, dlatego robię z Amerykanów poradnik dla początkujących. Opiera się głównie na specjalizacji Spec Ops i specjalizacji pancernej. I co my tu mamy? Mamy bardzo dużo piechoty, elitarnej głównie piechoty, która no, wygrywa walki miejskie, potrafi tak naprawdę dobrze użyta przytrzymać każdą stronę w lesie. W lesie, w mieście, w jakimkolwiek terenie delikatnie zurbanizowanym, no, mam mocną przewagę. Mamy trochę elitarnych czołgów pozwalających nam tak naprawdę odeprzeć jakikolwiek push ze strony rosyjskiej czy to amerykańskiej, jeśli jest mirror. W momencie, kiedy tak naprawdę zmasują do nas czołgi, tak? Próbowałem grać innymi dekami wcześniej, na strikerach na przykład, no to było największy weakness tych deków wszystkich, nie miały wystarczających tak naprawdę capability walki z jakimiś T90, T14 armata i tak dalej, przez co no zostawało w tyle, no i trzeba było liczyć na pomoc sojusznika. Tutaj tego problemu zazwyczaj nie ma. No chyba że jest jakieś 2 na 1, no i już de facto jest tyle tych czołgów, że no nie jesteśmy w stanie tego powstrzymać, tak? No ale w 1 na 1 raczej nie powinno być takich problemów. Mamy OPL-otkę dalekiego, bliskiego zasięgu, więc nie straszno mi i samoloty, i jakieś rakiety balistyczne, i helikoptery. Mamy własną wyrzutnię rakiet, które się nie da przechwycić, mamy śmigłowce, które możemy do wszystkiego używać, no i podstawowe samoloty, które są do zadań stricte wyspecjalizowanych, bez jakichś właśnie atomówek, tego typu rzeczy, które kosztują dużo punktów, no i ciężko je potem cost effective, żeby się zwróciły, tak? Więc najpierw po kolei.
Ze zwiadu. Ze zwiadu mamy wzięte praktycznie wszystkie elitarne jednostki piechoty. Green Berety zrobione pod modyfikację z Punisherem zwykłą. Według mnie sprawdza się chyba ono najlepiej z tą wyrzutnią granatów. Może i lekkie pojazdy niszczyć i bardzo fajnie radzi sobie z piechotą na dłuższe dystanse. Parachute zrobione na blisko, nie ze stingerami, tylko na blisko. Bardzo dobra jednostka, praktycznie tych 6 żołnierzyków, który jest w tej jednostce, potrafi zmieść z planszy dowolny oddział przeciwnika, chyba że jest to SSO, to jest jedyne coś, czego się musicie obawiać. Więc jeśli wejdziecie do budynku na blisko oczywiście, tak, jeśli to jest to dystans tych 200-100 metrów, a najlepiej w ogóle w tym samym budynku walka, no to miałem nieraz takie sytuacje, że połowa tego oddziału mojego parachute wchodziła i niszczyła dwie jednostki, które były wyrzucone w budynku przeciwnika, tak? Bo na blisko są po prostu killerami. Mam Rangersów, głównie do lasu ich używałem, głównie do jakichś też miejskich takich ośrodków pojedynczych. Można ich dać w sumie na dużą odległość, jeśli chcecie. Można ich dać na wzwarciu, no to to już jest wasz wybór tak naprawdę. Jeśli bierzecie dużą odległość, wystarczy, że skasujecie jeden oddział po prostu snajperów i dorzucicie sobie wtedy dodatkowe, nie wiem, co tu można by było dorzucić. Tu. Wystarczy, że nie wiem, Little Birda można było skasować, tak, jednego. Więc whatever tutaj, to można sobie przekombinować. Ja zwykle używam ich na wzwarciu. Też jako taki dodatkowy clearujący oddział gdzieś tam w lasach, tak? Żeby walczyć z wrogą piechotą głównie. Mają możliwość strzelania do przeciwnych pojazdów, natomiast no, jest to odległość 300 metrów, więc raczej no, nie polecam tym szarżować na czołgi, tak? Mamy snajperów, oddział z laserem, którym zwykle wyłączacie całą broń i gdzieś tam flanką sobie idziecie i oznaczacie laserami. Scoutów z Javelinem, to jest właściwie jednostka, która nie dość, że jest zwiadem, to jeszcze gdzieś ma te dodatkowe rakietki, więc jakieś pojedyncze pojazdy też może zniszczyć. No, ma 3 rakiety, więc też raczej tym się nie walczy nie wiadomo jak z pojazdami. Natomiast jak się gdzieś prześlizgniecie bokiem albo macie w jakimś kluczowym budynku, jesteście w stanie jakieś pojazdy dojeżdżające do was ostrzelać, no i też mocno uszkodzić albo nawet zniszczyć, tak? Oprócz tego jeden Abrams z funkcją lasera, no i Sentinel, który w ostatnich moich grach, jakie grałem, odkryłem, że jest naprawdę przydatny, tylko trzeba im trochę posterować, tak? Czyli trzeba podlecieć w miarę nad swoimi jeszcze liniami i szybko uciekać, tak? Nie może go przeciwnik zobaczyć, bo jeśli go zobaczy, no to jakakolwiek pelotka ściągnie go tak naprawdę na jedną rakietkę.
Więc jest to troszkę wprawy w używaniu tego samolociku, ale tego drona w sumie, ale jak się nauczycie używać tego drona, pouczycie się nim kontrolować, no to może wam fajne value przynieść, bo jesteście fajnie w stanie rozpoznać tak naprawdę teren całego przeciwnika. Oprócz tego macie 4 śmigłowce transportowe, które nie są dostępne tylko dla tych, tylko one są do wszystkich dostępne jednostek. Tak, to jest fajne w tej grze, że jeśli dacie sobie jednostkę transportową, no to możecie każdą jednostkę piechoty wezwać w tym śmigłowcu. Warunkiem jest to, żeby 6 miejsc maksymalnie zajmowała ta jednostka piechoty, tak? Czyli ze zwiadu wszyscy zajmują maksymalnie 6 miejsc, to jest ten numerek tutaj, więc możecie każdą jednostkę wezwać na tych śmigłowcach. Nie ma to znaczenia, że Green Berets są z tym połączone. Więc jedynym waszym limitem jest to, że one są 4. Nie tracimy ich, odsyłamy do bazy, żeby jak najszybciej się zrespiły i przysyłamy kolejną jednostkę po prostu, tak? Oprócz tego dwa szybkie transportery, no i Bradley, którego raczej nie odsyłamy do bazy, tylko on jest właśnie po coś takiego zrobionego razem z zakłócaczem, żeby w jakimś lesie właśnie stał, od czasu do czasu wystrzelił towar w jakieś pojazdy, no i dawał nam za solidny tak naprawdę rekon taki dla wsparcia jakichś pojedynczych jednostek piechoty. Z piechoty co mamy właśnie? Delta Force zrobioną na krótko, nie na odległość. Na odległość testowałem, Fletcher jest beznadziejny tak naprawdę. Natomiast w zwarciu nie ma sobie równych obecnie w grze. Nawet SSO, które jest po stronie rosyjskiej w jednej z jednostek, nie jest w stanie tak naprawdę Delty pokonać. Do jakiego budynku nie wskoczycie, taką zawsze jednostkę zniszczycie, tak? Piechoty, która tam będzie. Warunkiem jest, że musicie wskoczyć do budynku przeciwnika, możecie to zobaczyć na moich streamach, jak się ich używa, ewentualnie do budynku gdzieś obok, natomiast na dłuższy dystans niż jakieś 150-200 metrów, pomimo że tutaj jest 300 napisane, raczej nimi nie walczymy, trzymamy ich bardziej z tyłu i uderzamy po prostu w momencie, wbiegamy do budynków przeciwnika. Jest to no, niezwykle mocna jednostka, która pozwala nam wyczyścić całe miasto tak naprawdę. Rangersi ze Stingerami. Bardzo ważne, że to byli Rangersi, nie Mech Rifleman. Z prostej przyczyny oni mają 1800 zasięgu, ci mają 2000 zasięgu, tak? Nie potrzebujemy dodatkowych jednostek jakiegoś karabinu maszynowego, jak tutaj jest, nie potrzebujemy tego. Oni zwykle siedzą w jakimś budyneczku z tyłu i po prostu ostrzeliwują przeciwników, tak? Nie robimy też modyfikacji na Javelina, nie ma sensu. To jest do ochrony przed jakimiś śmigłowcami, gdzie nasza oplotka nie może podejść, tam trzymamy po prostu naszych Rangersów ze Stingerami i bez problemu czyścimy śmigłowca przeciwnika. Dwie, trzy rakietki i śmigłowca nie ma przeciwnika. Granatniki ręczne, bardzo skuteczne w tej grze. Wrzucamy tak samo gdzieś do budynku z tyłu i ostrzeliwujemy przeciwnika, który do nas podchodzi, albo jakieś budynki do walki miejskiej. Rangersi.
Sekundka, tu powinny być Carl Gustawy i tu powinno być jedno mniej. Tak. Właśnie dlatego z Carl Gustawami, że mają większą jeszcze moc przebicia. Co jest ich siłą? Mała jednostka 6, za to mają 3 granatniki. W momencie, kiedy wpuścicie przeciwnika na odległość tych 600 metrów, bardzo szybko czyszczą pojazdy. Wszelakie jednostki, które mają ochronę przeciwko rakietom, czyli mają taki znaczek u siebie, system obrony aktywnej, są po prostu niszczone przez tych Rangersów z mawsami bardzo szybko. Bardzo, bardzo, bardzo szybko, ponieważ wylecą 3 rakiety. Jedna rakieta jest najczęściej rozbijana przez ten system ochrony, on ma cooldown 5 sekund, więc kolejne dwie trafiają. A w momencie, kiedy ma tych więcej systemów też ochrony, no to nawet jak cooldown wstanie i czołg jest jeszcze niezniszczony, no to te 3 rakiety znowu lecą i bardzo szybko szrodują tak naprawdę przez te systemy obrony aktywnej. Jedna ważna rzecz, nie walczymy nimi z piechotą oponenta. Jakakolwiek walka z piechotą oponenta równa się to, że ta jednostka jest po prostu miażdżona. Trzymamy ich bardziej z tyłu, za naszymi podstawowymi jednostkami, do których zaraz przejdziemy, czyli za Rangersami. No i w tym momencie po prostu ostrzeliwujemy sobie oponenta z rakiet. Oprócz tego Rangersi też na dużą odległość wzięci. Z powodu tego, że na walkę w zwarciu mamy już jednostki takie jak Delta, mamy też oddziały takie jak w Rekonie, właśnie jak Parachute, więc nie potrzebujemy kolejnej jednostki do walki w zwarciu. On jest właśnie taki średni dystans, niszczenie pojazdów, przed mawsami trzymać ich, żeby mogli walczyć z piechotą przeciwnika, jeśli nie możemy deltą podejść. No i w zupełności nam te 5 jednostek wystarcza. Nigdy mi się chyba nie udało wezwać ich wszystkich. Jak ich traciłem, no to zwykle, że kolejne się zdążyli już zrespić, zanim wezwałem wszystkie pozostałe jednostki. No i Micro Riflemani są z prostej przyczyny wzięci, są bardzo tani. Za 50. Taki filler gdzieś dookoła, gdzieś w miastkach, w budynkach dookoła miasta można sobie to postawić. Na samym początku można wezwać, jak mamy te 1000 punktów startowych i zostaje nam te 50, 60, czasami nie wiemy, co z tym zrobić, to możemy tych Micro Riflemanów wezwać. Spisują się średnio po prostu, tak? Z jakąś elitarną piechotą przegrywają, natomiast taką normalną piechotą są w stanie utrzymać teren i tak, jako taki filler w deku bardzo, bardzo fajni są generalnie. Oprócz tego trzymacie LMT Warpigi, one są z prostej przyczyny, mają 12 miejsc.
Delta Force liczy 12 ludzi, więc nie jest w stanie przybyć na jakichś Arsowach na przykład, albo na Little Bidach, których tam mieście, on musi przebywać na Warpigach właśnie, albo na Silent Hawku, którego tutaj macie. To są dwie jednostki, oprócz śmigłowców, do których potem przejdziemy, które mogą wam tą Delta Force dostarczyć, tak samo jak i Rangersów. Więc tylko i wyłącznie po to są te transportery tutaj. Służą po prostu jako wezwanie Delta Force i potem wyrzucacie LMV z powrotem do bazy, dajecie B, back, żeby się cofnęli, żeby zwróciło wam punkt i żeby jak najszybciej mógł wezwać kolejny ten pojazd, albo wysyłacie go do przodu po prostu na zginięcie, żeby zeskautować oponenta, tak? Do niczego więcej ten pojazd nie jest potrzebny. Ersowe są w podobnej sytuacji, tylko no oni wożą tylko 6, więc nimi przewozicie sobie Rangersów, Stingery, Mausy, w momencie, kiedy nie możecie śmigłowców używać. No i jest jeszcze jeden Bradley z pakietem pancerza najlepszym, systemem obrony oraz silnikiem. Silnik jest mega ważny. Dodaje dodatkowe 15 km na godzinę tak naprawdę. Przepraszam, nie 15, 5 km na godzinę. I no jest to tak naprawdę core tego pojazdu. Bez tego raczej nie ma sensu go brać, bo nigdzie nie dojedzie. Typowy support, tak? Trzymacie go gdzieś w drugiej linii, zaraz za piechotą albo gdzieś w lesie, ostrzeliwujecie przeciwnika rakietami, działkiem, wspieracie. Jak go stracicie, to go stracicie, trudno. Natomiast no, to też nie jest taki pojazd, że wiadomo, wysyłacie go od razu na śmierć, tak? Możecie zobaczyć w gierkach, jak tym Bradleyem gdzieś tam gram, one gdzieś tam zawsze się pojawiają w drugiej linii, troszkę przed czołgami, troszkę może równo z czołgami, żeby soakować jakiś damage czasami w pushu. No natomiast, no to jak mówię, jest jeden, więcej myślę nie potrzebujecie. Przechodzimy dalej. Pojazdy. Pojazdy są stricte zrobione pod to, żeby móc zatrzymać jakikolwiek push pancerny przeciwnika, bo to jest to, co w innych grupach lakowało po prostu, w innych dekach, które robiłem. No i macie przede wszystkim SEP V3 z najlepszym możliwym pancerzem, SEP V2, Assault Breachera, bardzo fajna jednostka. Trzeba się troszkę do niej przywyknąć do zasięgu, do używania tego. Natomiast ogniem pośrednim tak naprawdę, czyli nie musicie mieć zasięgu widzenia, możecie zza budynku tym strzelać, możecie eliminować piechotę przeciwnika. No i jako filler jest wyrzutnia rakiet, natomiast tego chyba tylko raz w grze wezwałem w ogóle. Głównie jest po to, żeby wzywać te czołgi dodatkowo. Jak już zabezpieczycie sobie teren, nie na początku, na początku nie ma sensu tym deckiem. Jak zobaczycie sobie, jak gram, to głównie na początku wzywacie w śmigłowcach piechotę i śmigłowca, a tego jako właśnie drugi, trzeci gdzieś tam drop droższy wezwać sobie i żeby stał gdzieś w lesie, pilnował waszego terenu, ewentualnie w jakimś pushu pomagał, tak? Oprócz tego w suporcie Macie tak, dwa Patrioty, PAK 2, koniecznie z modyfikacją 4 pocisków rakietowych. Z dwoma nie ma sensu ich brać, bo bardzo szybko te rakiety im się kończą wtedy. Obrona przed samolotami, przed bombowcami, no i przede wszystkim obrona przed rakietami balistycznymi. Dużo osób używa obecnie rakiet balistycznych, więc te Patrioty muszą być. Wezwane minimum jeden taki gdzieś tam musi stać, jeśli wasi sojusznicy nie obejmują was swoimi patriotami. Z racji tego, no, żeby was nie wkurzały po prostu te rakiety balistyczne oponenta. Zwłaszcza, że u Rosjan jeden tak może wzywać śmigłowce, które wystrzeliwują te rakietki, tak? Więc no, warto je przechwytywać. Natomiast w zupełności jeden taki system, do którego dowozicie cały czas amunicję, wystarcza, żeby zanegować całkowicie jakieś toczki, nietoczki, smierchy, niesmierchy, które strzelają rakietami, które można przechwycić. SHORAD bezpośrednio razem z czołgami, obok czołgów idzie w system, no to Stingery. Pancerz drugi, niestety, bo nie starczy wam punktów, żeby wziąć ten najlepszy. No i silnik. Silnik jest dużo ważniejszy od tego pancerza, więc dużo lepiej sobie wziąć tam po prostu ulepszony silnik, żeby szybciej jeździł. Typowo do walki ze śmigłowcami. To jest pojazd, którego używanie ma 12 rakiet na 2000 metrów i używacie go głównie, żeby ochraniać się właśnie przed śmigłowcami. Oprócz tego wyrzutnia rakiet z GMLRS-ami. Macie jeszcze na filmikach moją wersję, jak zobaczycie na streamach wersję z zwykłym MLRS-em. Natomiast no, potem doszedłem do wniosku, że dużo lepiej wziąć tego, zapłacić te 25 punktów więcej. Z prostej przyczyny. Ma rakiety, które lecą dalej o 700 metrów oraz mogą być naprowadzone laserowo. I najważniejsze, bierzemy te głowice, nie jakieś pociski balistyczne, z prostej przyczyny. Nie można ich przechwycić. Jak dacie sobie taki pocisk, macie przechwytywalny na plus. Macie to, tych pocisków nie da się przechwycić w żaden sposób. Przed nimi można tylko uciekać, po prostu. Więc żadne właśnie ochrony rakietowe typu Patriot do Amerykanów, S-300 u Rosjan nie pomagają na to. Zawsze po prostu te rakiety gdzieś wylądują, a w związku z tym, że one są naprowadzone laserowo, dodatkowo mogą być naprowadzone laserowo, to możecie bardzo celnie niszczyć przeciwnika, jakieś artylerie, jak przenikniecie do tyłu, jakieś budynki kluczowe, pojazdy nawet. Burzące dlatego, że no chcemy głównie to używać właśnie na piechotę, na lekkie pojazdy, które możemy tym zniszczyć, na artylerię, która też 100 tak naprawdę penetracji w zupełności nam wystarcza, żeby zniszczyć taki pojazd, tak? No jakieś super ciężkie czołgi raczej tego nie używamy, natomiast też jesteśmy w stanie mocno uszkodzić. No i oprócz tego jeden pojazd, do który służy tylko i wyłącznie do dowożenia zaopatrzenia. Dowozi 5 ton, wyrzucacie z powrotem do bazy. 5 ton, wyrzucacie z powrotem do bazy. Ze śmigłowców. Comanche. Ja używam tego Comanche'a tylko i wyłącznie do zwalczania śmigłowców przeciwnika. Prosta sprawa, jest bardzo szybki, więc na samym początku bardzo daleko może zalecieć i przechwycić jakiekolwiek desanty, jeśli są niechronione przez oponenta, jeśli macie wygrane tak naprawdę niebo z samolotami. I ciężej go trafić i ciężej go wykryć. Są szkoły, że ludzie grają z Hellfire'ami dodatkowo, jako taki niszczyciel pojazdów, którego ciężko wykryć, gdzieś się przechodzicie, przelatujecie flanką, próbujecie zniszczyć artylerię przeciwnika. Natomiast no, jest jedna wada z tym, jeśli zostanie wykryty przez opeletkę radarową, no to no, nie ma szans przeżycia raczej ten Comanche. I tracić punkty na szansę jakąś ataku od boku, no nigdy mi się to nie uśmiechało, wolę go trzymać właśnie w chwili obecnej jako ze Stingerami. 6 pylonów, bardzo dużo tych rakiet może naraz odpalać, jedna za drugą, tak naprawdę bez przeładowania, do walki ze śmigłowcami przeciwnika. I tak naprawdę jeśli macie 1 na 1 nawet ze śmigłowcem, który ma oponenta właśnie jakieś rakiety przeciwlotnicze, no to bez problemu możecie wygrać to starcie 1v1. Jeśli jest 1v2, też mi się zdarzało wygrywać. Jeśli są też zbudowane śmigłowce właśnie na przykład Amerykanów, stricte właśnie przeciwko powietrznym jednostkom, no to też może być ciężej. Natomiast no, bardzo często bardzo się mi przysłużył do wygrania tak naprawdę powietrza. Guardian całkowicie w drugą stronę znowuż, tu idziemy. Tu idziemy tylko i wyłącznie do walki z pojazdami. Trzymamy go gdzieś nisko, trzymamy go gdzieś z tyłu za liniami swoimi i niszczymy tak naprawdę pojazdy, które na nas szturmują. Używam go głównie w tym celu, na samym początku gry, kiedy jeszcze nie ma dużej ilości opelotki, żeby tak naprawdę wróg nie mógł mnie spuszować nie wiadomo jak. Potem on gdzieś zwykle stoi zaparkowany z tyłu, czasem można go wysłać do puszu, czasem nie ma możliwości, bo jest tak narzucony opelotką. No natomiast dlatego jest tylko jeden. Zwykle się przydaje mi w grze, w każdej grze chyba go wzywam. Natomiast, tak jak mówię, nie ma sensu dawać mu jakichś krótkich rakietek, nie ma sensu mu dawać stingerów, mamy do tego Comancha.
Trzymamy go z tyłu i walczymy z pojazdami. Osprey jako transportowiec tak naprawdę, który rzucamy na samym początku. Ma 28 miejsc, więc zwykły startowy u mnie play to jest Comanche, Osprey z jednostkami piechoty i myśliwiec. Możecie na streamach tak samo zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo szybko jesteście w stanie zająć teren, który potrzebujecie. Jeśli nie zestrzeli go wam samolot, to nikt inny obecnie nie jest w stanie być przed wami na danym miejscu, które przylecicie, nawet jeśli Rosjanie na przykład mają ten punkt bliżej. Jeśli polecicie do punktu, który powinien być dla Rosjan, de facto dla przeciwnej strony, dla czerwonej strony, tym śmigłowcem, to zazwyczaj będziecie tak czy siak pierwsi. Warunkiem po prostu nie możecie dać się przechwycić przez samoloty wroga. A oprócz tego, no, potem dowozicie piechotę, tym możecie wrzucać tutaj kilka jednostek piechoty naraz i dowozić. Możecie 6,5 tony tak naprawdę zaopatrzenia dowieść. Tak samo jest SOAR, tylko on już właśnie nie jest jako pierwszy. Na samym początku go nie używacie, tylko właśnie potem jako dowozicie zaopatrzenia, też jednostek piechoty, no i killer eggi. To nie są śmigłowce, które mogą transportować, natomiast są mega tanie za 35. Możecie jakąś flankę tym robić, nie strach tego stracić, możecie to do supportu sobie wezwać, do czyszczenia lasów gdzieś waszych po bokach ze scoutów oponenta. Zwykle też używam tego jako taki po prostu trash śmigłowiec do latania, wkurzania oponenta albo sprawdzenia własnego terytorium. No i ostatnia rzecz, samoloty. Raptor zrobiony tylko i wyłącznie pod walkę z samolotami oponenta. Na samym początku chcecie go wezwać, żeby po prostu jednego, żeby sobie zapewnić przelot waszych śmigłowców na dany target. Głównie używacie tych AMRAAMów z racji tego, że może ich odpalić dużo i są tanie. Próbowałem z JTAM-ami, dalej lecą, natomiast samolot robi się po prostu wtedy za drogi według mnie na start. Lepiej wydać te 360 punktów i używać tego samolotu z głową, gdzieś na początku zanurkować sobie niżej, wyjść na wyższy pułap, wyjść bliżej oponenta, no i zacząć tak naprawdę wtedy przechwytywanie osłona. Jak nie musicie osłaniać, sprowadzacie go z powrotem do bazy i wyzywacie na przykład właśnie Guardiana albo M1A3, tak? Abramsa. B2 Spirit z dwutonowymi bombami. Żadnych takich dodatkowych naprowadzanych, nie wiadomo jakich bomb, żadnych taktycznych ładunków jądrowych. Za drogie to jest zwykle. Przekonałem się już nieraz, że po prostu nie zwracały się w punktach, no bo potrzebujecie na przykład wydać 1000 punktów na taki taktyczny ładunek jądrowy, a zabijecie tym 4 jednostki piechoty warte, nie wiem, 300 i tracicie tego B2 Spirita.
Zazwyczaj nie daje wam aż takiej siły pushu, żeby cokolwiek to zmieniło, tak? Zdarza się raz na, nie wiem, na 5 gier się może wam zdarzyć, że raz na 6 gier, że faktycznie coś ta atomówka zrobi. Natomiast zbyt dużo punktów według mnie to kosztuje, żeby sobie zawracać tę głowę. Chyba że gracie jako support, no ale wtedy to już nie gracie tym deckiem, prawda? To jest deck, który macie grać tak naprawdę 1 na 1 na jakiejś stronie i sobie zawsze dawać radę, tak? Bez wsparcia jakichś sojuszników wtedy. No i oprócz tego F-35A, no i tutaj macie jedyne, jakie w tym decku są pociski balistyczne. Dwie sztuki, jak już gdzieś się tam zdławiono palotka przeciwnika, możecie to supportować sojuszników na przykład, jeśli macie swoją stronę wygraną, możecie to wysyłać, supportować sojuszników, możecie tak naprawdę też na samym początku to sobie gdzieś tam wezwać. Jeśli na przykład widzicie, że oponenci was raszują, nie mają jakiejś nie wiadomo jakiej opelotki, Raptor wam już wrócił, możecie tego wysłać wtedy i te JSAMy sobie po prostu użyć, tak? I to chyba tyle będzie, jeśli chodzi o ten deck. Bardzo wszechstronny deck, który pozwoli wam wygrać tak naprawdę na każdej mapie, jeśli gracie z głową swoją stronę, wiadomo. Jeśli będziecie mieli no 3v1 na przykład na stronie, wiadomo, to żadnym deckiem nie wygracie, tak? Ale 1v1, jeśli gracie dobrze, to myślę, że nie powinniście mieć problemu grając tym deckiem, utrzymać się tak naprawdę. Dzięki w takim razie za oglądanie tego wideo, no i do następnego.